Klimatyzacja, wentylacja, co z tego wychodzi? Klimatyzacja kanałowa. Może to nie jest połączenie klimatyzacji i wentylacji w jednym, ale sama klimatyzacja musi zostać w jakiś sposób te powietrze przetransportowane i podobne jest to do systemu wentylacji. Dlatego ten materiał będzie o klimatyzacji kanałowej. Przyznam się do pewnego błędu i odwiedzi mnie pewien kolega. Zapraszam na materiał.
Na szybko idzie montaż tej klimatyzacji.
Po dzisiejszym dniu przeszliśmy taki indywidualny kurs, znaczy przeszliśmy, ja zrobiłem taki indywidualny kurs dla kolegi odnośnie montażu klimatyzacji kanałowej. Witam Cię, Marcinie.
Witam Cię, Przemku.
Powiedz, skąd przyjechałeś, co Cię sprowadza w moje skromne progi?
Przyjechałem do Mszczonowa. Mszczonowa koło Warszawy. No co mnie sprowadza? Chęć odwiedzenia Ciebie
Bardzo mi miło.
i na pewno chęć nauczenia się czegoś od Ciebie, z tego co śledzę. Media społecznościowe. Dużo działasz w tym temacie, masz sporą wiedzę. Korzystałem z Twojej uprzejmości. No i chciałem się też czegoś nauczyć. Zasięgnąć wiedzy odnośnie montażu klimatyzacji kanałowej. Z tego co proponowałeś, też mam dużo zapytań ofertowych klientów, którzy by chcieli skorzystać z tego systemu. Teraz już na pewno będę mógł.
Bardzo fajnie, że to mówisz. Ja tylko dodam, że montaż klimatyzacji kanałowej to nie jest takie, jakby to powiedzieć, prosta sprawa. Jedną klimatyzację kanałową zamontowałem i już niedługo zobaczycie właśnie w tym odcinku, jak przyznaję się do błędu, bo popełniłem pewien błąd, ale o tym w drugiej części filmu, więc zostańcie do końca, a w tej chwili porozmawiamy sobie z Marcinem, co dokładnie żeśmy dzisiaj zrobili. Otóż montowaliśmy klimatyzację kanałową przez około 10 godzin.
Coś tak to wyglądało.
Dokładnie.
Cały dzień.
Przypomnij, ile pomieszczeń robiliśmy?
4 pomieszczenia.
Dokładnie. Na 4 pomieszczenia była rozłożona instalacja.
Jedna klimatyzacja była podłączona pod system multisplit. Była to wymiana dokładnie jednostki wewnętrznej na system kanałowy. Co musieliśmy zrobić? Po pierwsze musieliśmy rozłożyć instalację rur powietrznych i dodatkowo ją zaizolować. Pamiętasz, jak się nazywały anemostaty, te, które są z jednej albo z drugiej strony?
Tak, anemostaty, które zaciągają powietrze zaciągowe, które wyrzucają wywiewne, nawiewne i wywiewne.
Dokładnie. Takie to elementy instalacji, oprócz tego jakieś skrzynki rozprężne, my to nazywamy też portki. Będziecie mogli w tym materiale, o właśnie teraz puszczę Wam, jak to wygląda. Jest instalacja z rur, akurat tutaj w tym przypadku FI 200, odejścia do każdego pomieszczenia za pomocą trójników i już później od trójnika za przepustnicą puszczona jest, w tej wersji jest to rura Thermoflex 125, w zupełności wystarczy do pomieszczeń o 15 metrach kwadratowych. Jak widzicie tutaj dalej do samej skrzynki, w sensie do samego jednostki wewnętrznej dołączone są również dwa rozdzielacze rozprężne, ja to nazywam portkami, oczywiście zrobione na zamówienie, tak aby posiadały również rewizję w przypadku serwisu. Jest to bardzo ważne, żeby można było zajrzeć do środka, wyczyścić te wymienniki, no i żeby to jakoś funkcjonowało przez wiele, wiele lat. Powiedz mi, czy po dzisiejszym takim mini szkoleniu, czy to maxi szkoleniu czujesz się na siłach, żeby zacząć montować?
Myślę, że tak. Z Twoją pomocą w zaprojektowaniu systemu, doboru urządzenia. Myślę, że dam radę ze swoją ekipą zamontować to u klienta, tak żeby był zadowolony, żeby to działało. Wiadomo, trzeba zwracać uwagę na szczegóły. Musimy zwracać uwagę na szczegóły. Wygłuszenie, zrobienie odpowiednich tłumików, żeby nie było nic słychać, powietrza.
O, właśnie zapomniałem. Tutaj macie tłumiki w tym miejscu, ale to nie są takie tłumiki kupne, ja po prostu robię je samemu. Gdzieś jak znajdę zdjęcie, to wrzucę dokładnie, jak one w środku wyglądają. Chodzi o to, żeby wytłumić, żeby nie były słyszalne wentylatory, zwłaszcza od strony czerpni. Dobrze, że przypomniałeś, bo widzisz, zapomniałbym.
No też zwróciliśmy uwagę na montaż filtra. Montowaliśmy rozdzielacz, jak jest zamontowany filtr, żeby podczas serwisu, był łatwy dostęp do filtra, że można było go wyciągnąć.
Dokładnie. Cokolwiek montujecie, zawsze pamiętajcie, żeby to było zamontowane w sposób taki, że Wy to będziecie później serwisować, albo że Wy to za chwilę będziecie musieli, nie wiem, rozkręcić, bo coś będzie trzeba zdemontować, przerobić i tak dalej. Także po prostu myślcie naprzód, że za chwilę coś trzeba będzie z tym zrobić, zwłaszcza przeprowadzić serwis. Także nie zabudowywujcie żadnych filtrów, żeby później był problem, będzie trzeba rozkręcać pół jednostki, żeby dojść do filtra.
I na pewno też będę zwracał dużą uwagę na dokładne zaizolowanie instalacji kanałów, tak żeby nigdzie się potem nie skapała woda, nie było dostępu powietrza.
Dokładnie, to jest też bardzo ważne. Dokładna izolacja <laughs> to jest właśnie przyczyną tej mojej usterki, znaczy nie usterki, tego mojego błędu, który będzie w dalszej części filmu, ale o tym już za chwileczkę. Coś jeszcze? Co od Ciebie oczywiście dodam, że kiedykolwiek będziesz miał jakieś do wyceny, do pomocy, żebym Ci mógł pomóc, jakie kanały, na jakie pomieszczenia, jakie długości, te wszystkie spręże policzyć, żeby to wszystko tam dochodziło, znaczy żeby ten powietrze, czy to ogrzane, czy to ochłodzone, dochodziło do tych pomieszczeń, to ja służę oczywiście swoją pomocą. Co jeszcze chciałbyś dodać?
No, na tą chwilę dziś było tak dużo informacji, dużo się od Ciebie dowiedziałem. Muszę sobie to na spokojnie poukładać, będę miał pytania. Mam nadzieję, że w każdej chwili mogę się do Ciebie odzywać.
Jasne, nie ma problemu. Bardzo cieszę się, że przyjechałeś, że akurat wybrałeś tutaj, żeby się uczyć ode mnie. Czy poleciłbyś komukolwiek, kto by chciał na przykład zamontować albo nauczyć się czy klimatyzacji, czy montażu klimatyzacji, czy pomp ciepła, czy nawet rekuperacji. Za chwileczkę pojawią się filmy z montażu rekuperacji, również nie tylko rekuperacji centralnych, ale i decentralnych. Także warto obejrzeć, <laughs> subskrybować ten kanał. Jeżeli chcecie, żeby cokolwiek się pojawiło również na tym kanale, albo macie pytania odnośnie kanałówek, czy klimatyzacji, czy pomp ciepła, zadawajcie pytania w komentarzu.
Tak, Przemku, jak najbardziej. Już zaczynając swoją karierę kilka lat temu z klimatyzacją, przeglądałem różne szkolenia, czytałem opinie, większość szkoleń jest robionych, można powiedzieć, że na sucho. A u Ciebie zmontowaliśmy cały system od zera do końca. Odpalony, działa. Polecam szkolenia jak najbardziej.
Marcinie, nie wiem, czy widziałeś, ostatnio pojawił się mój nowy katalog.
Widziałem, przeglądałem bardzo ciekawe opisy, dużo fajnych urządzeń. Wszystkie urządzenia, które widać w showroomie. Widzę tu jeszcze więcej różnych ciekawych pozycji. Z tego, co mówiłeś, są one sprawdzone, godne polecenia.
Tak.
I fajnie to wygląda.
Sprawdzone przeze mnie, ja od siebie za chwileczkę przekażę Tobie kilkadziesiąt takich katalogów. Z racji tego, że zaopatrujesz się u mnie, będziesz mógł po prostu swoim klientom przedstawić, jakie mamy po prostu sprawdzone urządzenia, również i Twoim klientom. Jeśli i Ty byś chciał zobaczyć, co jest w tym katalogu, to w opisie do tego filmu masz link do takiego wirtualnego katalogu. Właśnie pokazane jest dokładnie, co w tym moim katalogu się znajduje.
Dziękuję Ci bardzo.
Polecasz kupowanie u mnie klimatyzatorów? Daje to jakieś profity?
Tak, polecam kupowanie klimatyzatorów u Przemka. Już od dłuższego czasu zaopatruję się tylko u niego z danych producentów. Dzwonię, mam dostarczane praktycznie z dnia na dzień. Główną zaletą jest to, że praktycznie o każdej porze dnia i nocy mogę zadzwonić, dopytać się, pojadę na serwis, czegoś nie wiem. Jesteśmy w kontakcie. No i teraz działając, zaczynając przygodę z klimatyzacją kanałową, mogę liczyć na wsparcie właśnie doboru, obliczenia całego sprężu, tak żeby to wszystko ładnie działało.
Super, cieszę się. Ja tylko jeszcze dodam od siebie, że pamiętajcie, że kupując u pośrednika, nie neguję, żeby kupować oczywiście bezpośrednio od dostawców, bo sam ja kupuję bezpośrednio od dystrybutora, ale wybierając takiego pośrednika jak ja, macie nie tylko magazyn dystrybutora, ale również i magazyn takiego dostawcy, czyli takiego kogoś jak ja. Dlatego warto rozważyć, bo nie każdy dostawca jest taki jak ja, że odbiera telefony po godzinach pracy i tak dalej, ale mi zależy po prostu na tym, żeby instalatorzy zrzeszali się razem i pracowali po prostu dobrze, nie konkurowali ze sobą. No i tyle.
No i zdarzały się takie sytuacje, miałem osobiście, gdzie dystrybutor oczekiwał na dostawę, urządzenie było mi potrzebne, klient był bardzo zainteresowany tym modelem i u Ciebie było dostępne, dostałem, zamontowałem, klient został zadowolony.
Cieszę się. W takim razie ja przekazuję Tobie ten kilkadziesiąt katalogów.
Dziękuję bardzo.
Pokazuj, prezentuj i działaj. No to nic, ja dziękuję bardzo. Chyba nic dodać.
Nic ująć.
Cieszę się jeszcze raz, że przyjechałeś, że mogliśmy tutaj razem się pouczyć.
Dziękuję bardzo.
A ja zapraszam już Was do kolejnej części filmu, w którym zobaczycie, co się stało z kanałówką montowaną w zeszłym roku.
Pamiętacie ten dom? A dokładnie czy pamiętacie tą instalację? Tak. To jest ten dom, w którym w zeszłym roku montowałem klimatyzację kanałową. Tutaj stoi agregat, w środku jest Nevo. No i muszę Wam się przyznać do błędu. Stało się coś takiego, że po prostu klimatyzacja kanałowa nie daje rady. A dlaczego? Już Wam pokazuję. Chodźcie do środka. Jak dobrze pamiętacie, to ta instalacja na tym poddaszu wyglądała tak. I w związku z tym, że to poddasze jest po prostu niezaizolowane, wszędzie szpary świecą, powietrze zimne wchodzi. Te ściany tutaj szczytowe też nie były ocieplone, one dopiero są ocieplone w tym roku, więc całą poprzednią zimę, no tu po prostu była temperatura taka sama jak na zewnątrz. Ja tego po prostu nie wziąłem pod uwagę, mój błąd, przyznaję się do tego, dlatego w tej chwili co będziemy robić, to będziemy po prostu dodatkowo wszystkie te kanały ocieplać wełną, również z ekranem aluminiowym, ale już o grubości 5 cm. W tej chwili tu jest 3 cm, więc będziemy dokładać 5 cm, żeby instalacja mniej traciła energii cieplnej, zanim z tej jednostki zostanie rozprowadzone na pomieszczenia. Dodatkowo te wszystkie tutaj szpary, całą tą jednostkę zostanie również ona ocieplona, jak i tutaj od strony czerpni też wkładamy wełny, wszystko tutaj zaizolujemy podwójnie. Szparę tutaj pomiędzy tą rurą a jednostką również wypełnimy, zaizolujemy, jak i również też od spodu. Mam nadzieję, że zrobi się już na pewno cieplej. Zalecenia, jakie inwestorowi powiedziałem, to żeby przede wszystkim cały ten strop tutaj wypełnił jakąś wełną, czy na przykład celulozą, czy czymkolwiek innym docieplił, ponieważ strop jest tutaj grubości około 10 cm i z tego co pamiętam jest tu chyba styropian, więc no, jest troszeczkę mało, a jak wiadomo 90% ciepła ucieka górą. Klimatyzacja cała tutaj pobrała około ponad 4000 kWh, ale to nie było przez całą zimę, bo ten podlicznik zamontowałem gdzieś w połowie zimy, więc można powiedzieć, że gdzieś koło 5-6 kWh, tysięcy kilowatogodzin cały ten system grzewczy pobrał.
Także przyznaję się do winy, klient u nas kupił usługę ogrzewania domu, nie kupił klimatyzacji czy tam pompy ciepła, tylko kupił usługę ogrzewania domu, dlatego za poniesione dalsze koszty płacimy po prostu my z własnej kieszeni, no bo klient ma być zadowolony. Klient już raz zapłacił i chce, żeby to po prostu działało. A jeżeli nie będzie działać, będziemy myśleć z tym, co dalej. Czy będziemy dokładać jakieś splity, czy nie splity. Tutaj już widzę, klient sobie dodatkowo wełną zwykłą próbował też docieplić, więc no wszystko to będziemy po prostu poprawiać. O efektach oczywiście poinformuję. Dlatego jak widzisz, klimatyzacja kanałowa do samej klimatyzacji to jest tylko i wyłącznie pewna część. Tutaj stoi za tym bardzo duży szereg obliczeń, jak i odpowiedzialności. Nie tylko prawidłowy montaż jest ważny, tylko pamiętaj, żeby wybrać dobrego instalatora, który nie tylko prawidłowo zainstaluje, ale również weźmie odpowiedzialność i w razie czego poprawi, jak będzie trzeba. Ja już się z Tobą żegnam. Trzymaj się, cześć.